Ukochany syn, dziś przynoszę przesłanie od Boga. Jest ono bardzo ważne. Proszę o obejrzenie do końca i udostępnienie dla innego brata. Wdzięczność. Mój drogi synu, mam zamiar ci dać jedno nowy początek w swoim życiu. Wkrótce nadejdzie czas, kiedy twoje łzy nie będą już płynąć, ponieważ odpowiem na wszystkie twoje modlitwy. We mnie znajdziesz schronienie, a moja miłość obejmie cię jak nigdy dotąd. Mam dla ciebie wielkie plany, plany, abyś prosperował i prowadził szczęśliwe, zdrowe życie. Kiedy życie wydaje się zbyt trudne i droga przed nami z przodu jest w ciemności, wiedzcie, że ja jestem tam z tobą. Nieoczekiwana obfitość finansowa zbliża się do twoich drzwi. Przesyłam także uzdrowienie i odnowienie dla ciebie i całej twojej rodziny. Przesyłam ci niezmierzone błogosławieństwa, ponieważ moja miłość do ciebie jest wieczna. Napisz: Panie, bardzo serdecznie przyjmuję Twoje błogosławieństwo. Umiłowany synu, wszystkie problemy i trudności oraz wszystko, co odbiera ci spokój, wkrótce opuści twoje życie i zostanie zastąpione moimi błogosławieństwami. Twoja podróż wkrótce przyjmie nowy kierunek. To doprowadzi cię do szczęścia i spełnienia niewy. To dla ciebie potwierdzenie, że wszystko będzie dobrze. Otwieram teraz dla ciebie nową ścieżkę. Uważaj, na czym się skupiasz w trudnych chwilach. Pamiętaj, aby skupić się na swoim rozwoju duchowym, bo wkrótce zrobisz wielki postęp. Nie masz się czego obawiać, jeśli złożysz swoje życie w moje ręce. Nigdy nie zostawię cię samego. Chcę pobłogosławić cię obfitością we wszystkich obszarach twojego życia, finansowo, duchowo, fizycznie i emocjonalnie.
Wystarczająco walczyłeś. Teraz nadszedł czas, abyś doświadczył moich cudów. Niech Cię Bóg błogosławi, dzisiaj i zawsze. Jesteś godnym synem. Zostaw lajka i subskrybuj nasz kanał błogosławieństw. Do następnego wideo.